Nie wiem, czy będzie Was to interesować, ale właśnie próbuję odpalić Fiestę. Żyje to coś, w sensie nadal to mam. <laughs> Koło trzeba dopompować. Jedno koło mi zawsze schodzi. Tak, raz na pół roku muszę przyjechać je dopompować. A że jest okazja i nie stoi przed nią Amerykaniec, bo tutaj na centymetry wszystko jest, to dzisiaj to odpalę i trochę niech się rozgrzeje, niech się przewietrzy troszkę to auto. No i koło dopompuję. Więc zaraz zobaczymy, czy się uda to odpalić, bo nie było odpalane, wstyd się przyznać. Ale kawał czasu. Silnik jeszcze ma. Wszystko nadal jak nowe. A od remontu minęło już dobrych naście lat. jedenasty, trzynasty rok, kiedy pierwszy raz ujrzała światło dzienne, więc to już dziesięć lat będzie. Od w sumie wtedy, kiedy była poskładana na targi. <laughs> Odpalam. Światło musimy sobie poradzić tak, bo tam jest światło, tutaj nic nie widać. Pierwsze przykręcenie kluczyka od kilku miesięcy. Lampki mamy, więc jakiś prąd jest. Coś tam paliwa jest, chociaż ten wskaźnik to mocno oszukuje. No nic, kręcimy, zobaczymy, co to się będzie działo. Na pewno nie odpali za pierwszym, drugim, trzecim. Musi sobie paliwa trochę napompować. Ale zobaczymy. Pamiętajcie, to jest stary gaźnik. Dobra. Dziwne, bo ciśnienie oleju mi na razie. A już łapie, ale ciśnienie oleju. Dziwne, bo ciśnienie oleju nie gaśnie. A zazwyczaj już po kilku kręceniach gasło. Pedał sprzęgła mi dziwnie wpadł. Dobra. Mamy ciśnienie oleju. Stoi na hamulcach. Auto. Pytanie, czy ja tutaj nic nie przyjadę? Chyba nie. Od ściany się udało odjechać. Tylko tu mamy problem, bo jest mało powietrza. Ale wyjechać te dwa trzy metry będę w stanie. Dobra. Przez tą maskę to ja nic nie widzę. <laughs> Trzyma na hamulcu coś. Wydaje mi się, że zacisk zaczyna trzymać, wiecie? Dobra, tu sobie odjadę. Dobra, dobra. Nie będę na razie smrodził. Trzeba dopompować koło. No. Lala. <laughs> Hmm. Czemu ja nie mam na to auto czasu? Trzymam je, bo trzymam. Na wartości zyskuję. Na szczęście nie jest to gruz do zgniatarki potem. Bo stoi sobie w suchym. W miarę temperatura tutaj jest stała. Nawet widzę, że swego czasu raz tutaj boczek coś, jakieś takie były kropeczki, ale widzę, że jest ok. Że nawet tutaj się nic nie wdaje, żaden pleśniak czy coś. Dymi się. No bo to dawno nie było. Wstyd się przyznać, ale w zeszłym roku ją dopiero o, ostatni raz odpalałem. Trzeba by jej olej zmienić, bo jest niezmieniony z osiem lat. <laughs> Ale jest syntetyk jakiś dziesięć W. Półsyntetyk. Dobra, pompuję koło. No i co wam mogę powiedzieć? Jak słyszycie, wentylator sobie chodzi. Temperaturę jakąś już osiągnął. Osiągnęła bo Fiesta. Koła dopompowane wszystkie trzy. O, teraz jest cisza. No i co? Dalej nie pojadę. <laughs> A może w tym roku trochę by pojeździł? Przegląd trzeba by było zrobić. Brak przeglądu. Dalej nie wyjadę niż za płot. <laughs> Na razie. Teraz coś jej obroty troszkę wskoczyły. No, ten gaźnik jest po regeneracji przez jednego z lepszych speców. Jak nie najlepszego w Polsce. Dobra, zjeżdżamy na miejsce postoju. Ale zobaczymy, może w tym roku troszkę by było czasu na jakieś spoty podjechać. O, marzy mi się trochę czasu. Nie ukrywam.